Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście z lasu. Zobaczcie, jak jest pięknie. Jestem w miejscu, gdzie zbieram grzyby. Ale, i mówię, dzisiaj przyjdę i zrobię rekonesans. Czy pojawiły się jakieś kurki? Bo w moim rejonie najpierw pojawiają się kurki. Oczywiście brak. Nie ma nic. Zupełnie nic. Nie ma żadnych maleństw, żadnych drobin. Więc na te grzyby w moim rejonie trzeba będzie jeszcze poczekać. Tradycyjnie torba od Ewuni. Worki od Krzysztofa wzięłam dwa do segregacji od razu. Coś już oczywiście znalazłam. Drobnicę. No ale takie cudo na samo wejście ktoś zostawił. Generalnie ten teren jest przeze mnie posprzątany. Byłam tu nie raz, nie dwa, nie pięć i nie dziesięć, więc powinno być czysto. Plan mam taki, tu jest taka ścieżka i plan mam taki, żeby się przejść tą ścieżką, zrobić sobie kółeczko w lesie i zobaczymy, ile tego dzisiaj zabierzemy z lasu. Ale jeszcze się przejdę tutaj, zobaczę, może jakiś grzybek będzie, ale chyba jeszcze dobry miesiąc trzeba poczekać. Były opady, padało, bardzo się cieszę, że padało, bo susza była bardzo duża. Ściółka, po której chodziłam wcześniej, to powiem Wam, że trzeszczała mi pod nogami. No już teraz jest troszeczkę lepiej. No nic, przejdziemy się i zobaczymy, co ten dzisiejszy wypad do lasu nam przyniesie. Oby nie za wiele. Tam jest ta droga, którą szłam, ale nic nie znalazłam. Jest naprawdę czysto. I mówię, dobra, to wejdziemy w las. Przejdę się do lasu i zobaczymy. Tutaj jest pod górkę. I tam właśnie zmierzam. Ale spójrzcie, ale się ucieszyłam. Jagódki. Zobaczcie, jagódki. Są jagody. I to tutaj jest jedno pole, tam jest drugie pole jagód. Tam jest kolejne. Ale fajnie. Patrzcie, jakie piękne. Śliczne jagody.
Jeszcze żadnej nie próbowałam, ale oczywiście nie omieszkam się poczęstować. Tam nie będę wchodzić. Z brzegu sobie troszeczkę pozrywam, bo nie chcę ich rozgniatać. Ale są jagody. Super! Ładnie się prezentuje ten las, wam powiem. Bardzo ładnie. Dwie ścieżki w lesie się łączą, ale spójrzcie na to. Tutaj nie ma żadnych zabudowań. Tam nie ma nic. A tu jest taka ścieżka wydeptana przez zwierzęta. Bardzo dużo jest tutaj łani, dzików. I zobaczcie, jaką sobie ścieżkę zrobiły te zwierzęta. I tam gdzieś też widziałam wcześniej taką ścieżkę, bo tutaj ludzie nie chodzą, ani nie jeżdżą e, rowerami, nie, nie, nie. Tylko zwierzęta mogły zrobić tą ścieżkę, taką mają trasę. I ta ścieżka, zobaczcie, biegnie tam w dół, a tam jest bardzo taki gęsty teren leśny i wiem, że tam jest bardzo dużo zwierząt. Nawet dzisiaj tam nie wchodzę, bo teraz małe sarenki y, są lęgi, więc nie wchodzę, żeby nie zakłócać im spokoju. Ale fajnie to wyglądają te ścieżki, wam powiem, w tych lasach. Super. Dobre trzy kilometry spaceru za mną, a ja znalazłam tylko i wyłącznie jakąś reklamówkę starą. I słuchajcie, wypatruję tych śmieci i naprawdę ich nie ma. E, bardzo mnie to cieszy, bo kiedyś chodząc po tym lesie, co chwilę musiałam się nachylać i ciągle coś podnosiłam z ziemi, a teraz jest naprawdę czysto. E, zobaczcie, takie miejsce poryte przez dziki. Zawsze podchodzę do takich miejsc, bo kiedyś zdarzyło mi się, że pod takim drzewem, gdzie teren był właśnie poryty przez dziki, znalazłam sześć krachelek i to pełnych. Nie były żadne rozbite. Dziki po prostu jak wykopują różne takie sobie miejsca, to przy okazji znajduje się później właśnie jakieś szkło. No a tutaj akurat nic nie ma. Ale jak przychodzę, to zawsze sobie zaglądam.
Ale fajnie wyglądają te takie miejsca. Co to jest? Brzoza. Brzoza już bez góry. A, góra leży tu. Zapewne jakiś piorun, a może silne wiatry. No nic. Przejdziemy się dalej, zobaczymy. Teraz idę, tam jeszcze się przejdę, ale jest naprawdę czyściutko. Tu nie wchodzę, bo tu też mogą być małe łanie. Więc nie zapuszczam się w ten teren póki co. Cieszę się, że nie ma tych śmieci za dużo. Cały ten teren tutaj jest naprawdę ogromny teren i tu są wszędzie jagody. Wszędzie, dosłownie wszędzie jagody. Powiem Wam, że smakują wybornie. Troszeczkę sobie pojadłam. Są dojrzałe i pyszne, naprawdę super. Jak byłam dzieckiem, też bardzo dużo właśnie jagód zbierałam z moją mamą i z moją babcią z tego dokładnie lasu i z tego miejsca. Tutaj rosną takie duże jagody. W ogóle są te krzaki takie większe niż te wcześniejsze. Zobaczcie, jak ślicznie się prezentują. Założyłam rękawiczkę, bo znalazłam oczywiście jakiegoś śmiecia. Patrzcie tam, jak się to wszystko pięknie prezentuje. Śliczne są. I co my tu mamy? Coś zauważyłam. Więc oczywiście trzeba to zabrać. Ale dzisiaj naprawdę to już tylko taka w lesie kosmetyka, bo tych śmieci nie ma za wiele. I tu mam jeszcze taką butlę. O, to chyba wiekowa ta butla. No ale słuchajcie, naprawdę dzisiaj nie ma dramatu. Ja praktycznie na pusto chodzę. Bardzo mnie to cieszy. Takich świeżych śmieci. No to tylko tą jedną puszkę znalazłam. Super, po prostu super.
Jak to się mówi? Szukajcie, a znajdziecie. No właśnie. Znalazłam takie miejsce. Zobaczcie. Co to jest? Masa folii. Tu jakaś pojedyncza sobie folia leży. Chyba ktoś kiedyś sobie zrobił tutaj jakieś obozowisko. Hmm. No nic. Nie mam przy sobie nożyka, tylko mam śrubokręt. Ale przyjdę tu i pozbędziemy się tej folii, bo jest porozrywana. Trzeba to wszystko posprzątać. A później ona po prostu jak się będzie rwała, to będzie latać po całym lesie. I zwierzątka będą się zaplątywać w tą folię. No nic. Kurczę. No trzeba tutaj przyjechać jeszcze raz. W to miejsce muszę przydreptać i posprzątać. Bo widzę, że to miejsce już nie jest przez nikogo użytkowane. Hmm. Dobrze się komuś chciało. Zobaczcie, deski, nie deski. Coś tutaj ktoś miał. Jakiś domek sobie może zrobili. No nic. No, trzeba się tym zająć. Torba. Tak się przedstawia. Oczywiście znalazłam coś takiego jeszcze. Tulipana. Kolejne coś. Szkło wystające z ziemi. Małpeczka, tak? Las bez małpeczki. I co? Podjechałam, słuchajcie, na ognisko zobaczyć, jak się tu przedstawia. No, przedstawia się, jak widać. Imprezka była. I tak to wygląda. Hmm. No niestety. Zobaczcie, ile tu jest szkła w tym ognisku. Po butelkach. I tak to wygląda. Coś wam pokażę.
No niestety nic sobie z tego nie robią. Jeżdżą nawet kiedy są nagrywani. Tak to wygląda. No i te biedne zwierzęta są tutaj straszone. Ale cóż, żeby nie wracać na pusto z tą torbą z lasu, znalazłam przy tym ognisku te dwie opony. Wiem, że oni wypalają te opony. Tutaj już nieraz widziałam te druty po oponach. Także co? Zabiorę. Jest miejsce w samochodzie, więc zabiorę, żeby te toksyczne substancje nie leciały do powietrza. No cóż, zabierzemy to, tą wodę muszę usunąć. A tutaj już było czysto, nie było żadnej opony. No i znowu coś zwieźli. No nic, zabieramy. Opony w aucie się zmieściły. Trochę się tej wody porzucałam nimi, trochę się tej wody pozbyłam. Śmieci zabieram. Także co? Oj, z tym ogniskiem tutaj. Trzymajcie się ciepło z tego pięknego lasu. Was pozdrawiam i oczywiście do zobaczenia niebawem z lasu. Pa, pa.